Witajcie, to z Kości, szybka wrzutka dziś na stole Fromage. Gierka, w której to będziemy <laughs> robić fromage, będziemy produkować ser. Każdy z graczy będzie miał swoją planszetkę, gdzie będziemy rozwijać swoją farmę, gdzie będziemy mieli zwierzaki, dzięki którym będziemy pozyskiwać mleko na różne sery, a także będziemy w ogrodzie zbierać sobie owoce po to, żeby sobie to uszlachetniać nasze sery, czy to owocami, czy dżemem. Oprócz tego każdy ma też trzech robotników. Każdy specjalizuje się w innym rodzaju sera, w miękkim, twardym i w serze niebieskim. W swojej akcji możemy na planszy zrobić dwie akcje. Mamy trzech kolesi, bo będziemy mogli też zrobić jedną bonusową, jeśli już będziemy mieli możliwość na naszej planszetce. No i każdy na tej planszetce ma trochę inne zdolności. Ja tu robiłem krowę, gdzieś tam radar mógł chyba zbierać truskawki, czy pozyskiwać karty. Oprócz tego układamy sobie planszę, która jest podzielona z czterech kawałków. Na środek idzie jeszcze taki kwadracik, a w ogóle to już nie będę rozbijał, bo tam pod spodem to znajduje się taka mata z obrazkiem, dzięki czemu jak to wszystko położymy, no to możemy tę planszę sobie tu przekręcać, a będzie to istotne w rozgrywce, bo tak naprawdę będziemy tu planować rozstawianie naszych specjalistów. Bo tak jak mówiłem, będziemy mogli w akcji zrobić w turze dwie akcje, wysłać dwóch pracowników na planszę główną. No i ta podzielona jest na dwie części. Na część, gdzie robimy sobie przychód jakichś zasobów, no i na część, gdzie serwujemy nasze sery. No i teraz, żeby taki ser zaserwować, no to musimy mieć odpowiedniego koleżkę. I z naszych zasobów bierzemy sobie ser, kładę tutaj na tym stoliczek żółtym kolesiem. Oprócz tego, że sery są różnych rodzajów, to zawsze są na jakimś tle. Złotym, srebrnym albo brązowym. I te tło mówi nam o tym, jak ser jest stary, a i na jak długo stracimy specjalistę. Bo teraz dopiero jak plansza zrobi pełne, znaczy zrobi obrót tak, że będę widział moich specjalistów frontem do mnie, dopiero wtedy ściągam ich z planszy. To oznacza, że złote zawsze wrócą do mnie po trzech turach, srebrne po dwóch, a brązowe już znaczniki moje wrócą po turze. Warto o tym pamiętać, no bo może być tak, że pójdziemy na jakieś mocniejsze akcje, czyli na przykład poszedłbym tu dowolnym na zebranie trzech owocków, czyli wziąłbym trzy takie ładne owocki, wpakował sobie do koszyka, ale on dopiero wróci do mnie za trzy tury. Tak samo gdybym poszedł gdzieś tu na ser, na złotej tacce, to oni wróciliby do mnie za 3 tury, więc może się okazać tak, że jeśli źle sobie rozplanujemy, no albo zaryzykujemy, pójdziemy na coś, no to w swojej turze możemy zrobić dosłownie nic, bo nie będziemy mieli do tego pracowników. No i teraz, co tu jeszcze będziemy mogli robić? Będziemy mogli stawiać sobie budyneczki, bo w zasobach głównych mamy owocki, budynki, bydło i karty zamówień. No i za takie budyneczki będziemy sobie wstawiać tutaj w miejscu na budowę. Jeśli już będzie zbudowane, no to będzie nam się coś aktywowało. Jakaś dodatkowa akcja, jakieś stałe umiejętności, a także punkty na koniec. Za takie krowy będziemy mogli je przesuwać sobie do odpowiedniego miejsca i wyprodukować odpowiedniego rodzaju ser na odpowiednim tle, co będzie naszą akcją bonusową, czyli będziemy mogli dodatkowo już bez naszego robotnika na kwarcie, na której aktualnie jesteśmy, położyć sobie serek. Za owocki, jeśli pójdę na ser, który wymaga dżemu, no to muszę mieć tu owocek. Jeśli mam, to go przesunę od razu na dżem. Gdyby była truskawka, no to ten owocek przesunąłbym na truskawkę i tu by sobie pozostały. Karty zamówień też pokazują nam, jaki rodzaj sera na jakim tle musi być wyłożony, żeby taką kartę sobie zrealizować. Co ważne, każdy działa w turze na swojej kwarcie, a to oznacza, że sobie w żaden sposób nie przeszkadzamy, więc tak naprawdę jedyne co, to zajmujemy sobie miejsca i gramy tak naprawdę jednocześnie, dzięki czemu nie ma tu downtime'u. A mamy na planszy 4 strefy. Oprócz tych zasobów będą one różnie punktować. Stoły będą nam punktować w zależności, ile mamy pełnych stołów. No to różna punktacja będzie za odpowiednie tła tych serów. Na festiwalu, jeśli mamy obok siebie te sery, no to będą przynosiły nam też odpowiednią liczbę punktów. Tam już na całym tym regionie, w zależności ile mamy serów, jaki mamy wpływ, no to będziemy dostawać różną ilość punktów. No i tu w sklepie, w zależności na ilu różnych półkach się znajdujemy, no to też różną liczbę punktów dostaniemy. Oprócz tego także jakieś tam bonusy. I w zasadzie to tyle. Przynieś, wynieś, pozamiataj. Oprócz tego no, trzeba po prostu pamiętać, kiedy te ludziki do nas wrócą, jak zaplanować akcję, czy robić dużo mniejszych akcji, czy rzadziej, ale jakieś potężniejsze. Panować nad tym wszystkim, co tu mamy, bo na koniec zapunktujemy sobie właśnie za te punkciory, które tu się znajdują. Truskawki z dżemem przemnożymy, dostaniemy za te ulepszanie owocami serów punkty, za zrealizowane zamówienia dostaniemy punkty. I tyle. Jeśli lubicie ładne, nietypowe, bardzo proste gry i takie, w której nie ma interakcji, więc nikt nikomu nic wielce nie popsuje, no co najwyżej pole zajmie, to sprawdźcie sobie Fromage. No to ciekawa gierka. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć.